Witam wszystkich serdecznie z mroźnej Norwegii. Śniegu napadało panowie trochę. Zobaczcie jak to wygląda. Idę odśnieżyć trochę gołębnik. Pogoda jak widzicie trochę się przejaśniło tutaj w miarę. Może uda się jeszcze dzisiaj niedziela 29 stycznia. Pogoda piękna. Drzewa ośnieżone ładnie. Zobaczcie, pięknie wygląda wszystko. Także odśnieżę troszkę i będziemy puszczać gołąbki na chwilę, żeby troszkę polatały. Jestem panowie. Gołąbki przyleciały. Minęło 50 minut. Znów po, idą gdzieś w tamtą stronę, tam poszły. Myślałem, że będą chciały siadać, ale nie, poszły znów w miasto. Tam. Nie wiem, czy je będzie widać tam. Tak wygląda tam miasto. Trochę słoneczko zaczyna wychodzić. Tutaj się przejaśniło troszkę tak. Przejaśniło się troszkę, ale pogoda jest ładna. Dopisała akurat. Gołąbki wypuściłem, żeby polatały, bo one tak z godzinkę, ponad godzinę, teraz godzinę tak latają, bo rzadko je wypuszczam. Także niech sobie polatają w weekend, tylko zazwyczaj je wypuszczam, bo tak to do pracy o 15 ciemno. Nie ma, nie ma czasu. Odśnieżyłem im gołębniczek. Też dzisiaj. Zobaczymy. Poszły gdzieś, nie widać ich. Tam ładnie słoneczko próbuje wychodzić za górę, ale teraz jak już by była ładna pogoda, to już słońce by było, bo już 21 stycznia tutaj w Norwegii tak jest, że oni pieką pączki w ten dzień ze względu na to, że e, pierwszy dzień słońca u nich niby jest tutaj, że pierwszy raz słońce wychodzi. Chociaż nie zawsze to jest tak, że wychodzi, no ale wychodzi za gór. W tym roku było pochmurno, to nie było tego słońca, ale jakby nie było pochmurno, to podejrzewam, żeby te słoneczko było. Dlatego oni pieką 21 stycznia zawsze Pączki pieką. O, tam gołąbki gdzieś widziałem leciały, tam le lecą tutaj. Zaraz zobaczymy. Nisko lecą, już schodzą. Jeden samczyk jest to klepie. Widzę. Chodź, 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 chodź. Ale widzicie, one tak o przyjdą tutaj tego i odchodzą z powrotem. No teraz już powinny siadać, bo już godzinę prawie latają. To już powinny siadać. Chodź, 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 chodź. Lecą gdzieś tutaj. Tutaj lecą gołąbki, o. I poszły znów gdzieś tam, w tamtą stronę. Poszły, jak się pokażą, to tam daleko lecą, nie widać ich na pewno. Chociaż zakręcają tam, ale e, poszły w miasto znów. Są gołąbki. Chodź, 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 chodź. Przyszły, znów tam lecą w tamtą stronę. Znów poszły w miasto. No co zrobić? I tak one chodzą tutaj koło domu, nie chodzą te pocztowe, tylko przyjdą, nadlecą i znów w miasto idą. Takie panowie obrączki zakupiłem. Tutaj mam na lekkie. Są 10 sztuk. Tutaj na pocztowe, czarne, złote. I tutaj mam adresówki te niebieskie na zamówienie. Takie obrączki zamówiłem sobie dla gołąbków. Chodź, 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 chodź. Witam panowie. Po przerwie są gołąbki. Już latają godzinę pięć minut. Równe. Chodź, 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 chodź. Ale jeszcze idą tam widać. Przychodzą, odchodzą, tak jak mówię. Znów poszły w tamten kierunek. Gołąbki przyszły, panowie. Godzinę dziesięć. Wylatały. Równo. Chodź, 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 chodź. Zaraz powinny, myślę, siadać.
No, tak jest, gołąbki siadają. Chodź, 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 chodź. Tutaj jastrząbek dzisiaj latał. Wcześniej jak one tam poszły. I trochę tak się boją. Nie wiem, czy ten jastrząb gdzieś tam nie siedzi u góry w tych choinkach. Czasem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Gołąbki schodzą. Zaraz im otworzę, żeby sobie wchodziły.
O, zerwały się teraz. Poszły, wystraszyły się, nie wiem dlaczego. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No nic panowie, dziękuję wszystkim za komentarze, za lajki, za subskrypcje. Pogoda jak widzicie nie jest taka najgorsza. Myślałem, że będzie gorzej, zapowiadali ten, ale całkiem fajnie jest, zimno jest. E, Nie wiem, z minus dwa, trzy może stopnie. Tam widzicie, słoneczko się przebija. I pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia w następnym nagraniu.